Poranny gość Radia Zachód.
Gościem Polskiego Radia Zachód jest ksiądz doktor Tadeusz Stanisławski, profesor Uniwersytetu Zielonogórskiego, dziekan Wydziału Prawa i Administracji U Z. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, dzień dobry, witam pana redaktora i wszystkich słuchaczy.
A tak konkretnie to jakim, jakim prawem się ksiądz zajmuje?
Tak konkretnie to prawem administracyjnym, z tego prawa mam wszystkie stopnie i tytuły, ale również prawem wyznaniowym, czyli relacjami między państwem a kościołami, związkami wyznaniowymi.
Mhm. Mhm. No, no księdza na świeckiej uczelni to, to jeszcze można by było zrozumieć, ale że ksiądz nadany ma tytuł przez świecką uczelnię i to jeszcze jest ksiądz dziekanem tutaj na uniwersytecie. Jak to możliwe? To dowód na to, że nie ma rozdziału państwa od kościoła.
Z pewnością, zwłaszcza że jestem jedynym duchownym dziekanem Wydziału Prawa i Administracji Uczelni Akademickich w Polsce, czyli nawet na K U L-u czy na U K S W świeccy są dziekanami. A
Nawet na, na katolickiej uczelni, tak?
tak, tak.
Jest, są świeccy dziekanami?
Tak, profesor Andrzej Herbet jest dziekanem Wydziału Prawa, Prawa Kanonicznego i Administracji K U L.
Mhm.
A w Zielonej Górze jedyny ksiądz, który pracuje na uniwersytecie, jest dziekanem Wydziału Prawa.
Czy, czyli też jest jedyny ksiądz tylko na całym uniwersytecie.
Możliwe, że jeszcze ksiądz Roman Janusz jest lektorem języka łacińskiego, ale wśród profesorów tak, jedyny.
Mhm. Mhm. A jest to ksiądz jednym ze stu y, y, członków Polskiej Komisji Akredytacyjnej. W maju tego roku został ksiądz przewodniczący tej komisji. To taka zaszczytna funkcja.
Tak, nawet dwudziestego trzeciego listopada zostałem przewodniczącym na kolejną kadencję.
Aha, czyli to tak dość często się, rozumiem, zmiany robią. No dobrze, no, no dobrze, to ja zapytam księdza w takim razie o sprawy tego rozdziału państwa od Kościoła.
Cztery lata.
Zakończymy trwający od lat sojusz tronu z ołtarzem, zlikwidujemy fundusz kościelny, powołamy specjalną grupę prokuratorów do śledzenia pedofilii wśród duchownych, zlikwidujemy funkcję oficjalnych kapelanów, powołamy komisję skali przepływów finansowych między państwem a kościołami, już nie mówiąc o regulacjach dotyczących religii w szkołach. To brzmi jak takie mocno lewicowe postulaty, ale, ale to nie są postulaty lewicy. To przedwyborcze punkty programu umiarkowanej wydawałoby się partii Szymona Hołowni, uważanego przez niektórych za postępowego katolika. To jak to jest z tym w Polsce, z tym rozdziałem państwa Kościoła? To jest on, czy go nie ma?
Z rozdziałem państwa od Kościoła jest tak jak z demokracją. Też można zapytać, czy ona jest, czy jej nie ma i, i, każd-, i każda, każda siła polityczna, która chce zdobyć pozycję na naszym, powiedzmy to, rynku politycznym, deklaruje, że jest demokratyczna i walczy o demokrację i chce tę demokrację wprowadzać, przywracać, umacniać.
Czy w Polsce jest praworządność, tak? Czy, czy w Polsce kiedyś była tak zwana demokracja ludowa?
I tak jest z rozdziałem państwa od Kościoła, czyli jest to taki, takie hasło klucz, które mhm. można rozumieć bardzo odmiennie i trzeba zadać pytanie wtedy, jaki rozdział państwa od Kościoła propagujemy. Czy taki jak jest we Francji, która eliminuje wszelkie elementy religijne z przestrzeni publicznej, czy tak jak w Stanach Zjednoczonych, gdzie również jest rozdział państwa od Kościoła, a prezydent każde przemówienie kończy God bless America, czy każda sesja kongresu zaczyna się od wspólnej modlitwy prowadzonej przez kapelana kongresu, więc i tak, i widzimy te, tak, w sądach, ale widzimy zawsze ten obraz z inauguracji urzędu prezydenckiego, kiedy nowy prezydent przysięga na, na Biblię, obejmując urząd, jeszcze z całą historią, czyja to jest Biblia, od ilu wieków jest w tej rodzinie.
I przysięga się na Biblię. W sądach na przykład.
Czasem są nawet dwie Biblie, bo chcą nawiązać do jakiejś szerszej tradycji. A więc to jest rozdział państwa od Kościoła i to, co jest w Polsce, rozdział, jest rozdziałem państwa od Kościoła. Pytanie jest, jaki model propagujemy? Ja bym proponował, żeby politycy, którzy w Polsce się na ten temat wypowiadają, odnosili się jednak do naszych norm. Mamy konstytucję, mamy konkordat, mamy ustawy, które ten polski model rozdziału państwa od Kościoła ustawiają, ustanawiają i dobrze by było, gdyby mówili na ten temat, czyli
Czyli co, politycy nie mają wiedzy na temat, jak to w ogóle wygląda, te relacje państwo-kościół?
myślę, że mają swoją wizję, czyli choćby ostatnie felietony w jednej z najpopularniejszych gazet w Polsce, które, w których jedna pani profesor krytykuje to, że część posłów przy ślubowaniu dodała do swojego ślubowania tak mi dopomóż Bóg, i za tydzień ukazuje się kolejny felieton w tej samej gazecie mówiący o tym, że przecież w Stanach Zjednoczonych wygląda to zupełnie inaczej.
Mhm.
Dwie osoby, dwo, dwoje dziennikarzy, czy, czy w tym przypadku występujące jako dziennikarze, dwie osoby publiczne mówią o tym samym zjawisku, no, przytaczając zupełnie inne przykłady. I podobnie
Z jednej strony chwalą, a z drugiej strony ganią.
i za każdym razem mówiąc o rozdziale państwa od Kościoła, o tym samym, o tym samym modelu. Czyli nie ma tak naprawdę jednego wzorcowego modelu rozdziału państwa od Kościoła. Każdy kraj ma własny system w oparciu o swoją historię, w oparciu o dobre wzorce, które częściowo zaczerpnął od innych. Tak jest w Polsce, tak jest w Niemczech, tak jest, tak jest w większości państw Unii Europejskiej. Chociaż nie możemy powiedzieć, że jest to europejski standard, bo w Unii Europejskiej są również państwa wyznaniowe z religią państwową.
No właśnie, a czym się różnią wyznaniowe państwa od niewyznaniowych państw?
W wyznaniowym państwie jest jedna religia uznana za religię oficjalną i w różnych w Europie, na przykład w Grecji jest to religia prawosławna, na przykład jeśli mówimy w Europie, na przykład klasycznie w Wielkiej Brytanii, gdzie król, król obecnie wcześniej królowa jest głową kościoła, w państwach nordyckich, takie jak tak, Norwegia, Belgia, Dania, wyznaniowe.
I gdzie tak jest? Mhm. Mhm. W takim nowoczesnym, nowoczesnych krajach, tak? Są państw... Norwegia jest państwem wyznaniowym.
Szwecja od dwutysięcznego roku wprowadza rozdział, rozdział państwa od kościoła. Trzeba podkreślić, że wszystko to są państwa niekatolickie. Nie ma katolickich państw wyznaniowych. To akurat są bądź protestanckie w wydaniu luterańskim, bądź prawosławne jak, jak Grecja.
Mhm. Czyli jak rozdzielić w Polsce państwo od kościoła, skoro już jest rozdzielone?
Można jeszcze bardziej rozdzielić, czyli wybrać inny model rozdziału. Te wszystkie postulaty, które tak radykalnie formułują swoje zdania, mają wizję zbliżoną do modelu francuskiego, z tradycją rewolucji francuskiej, ustawy z tysiąc dziewięćset piątego roku o rozdziale państwa od Kościoła.
Czyli siłowo, zetniemy krwią, zmarzemy.
No, wymienił pan redaktor kilka tych postulatów. Proszę zwrócić uwagę, że one mają tę samą linię, czyli zmniejszają obecność Kościoła w przestrzeni publicznej, czyli usuniemy religię ze szkół, zlikwidujemy fundusz kościelny i jednocześnie nie oddzielają państwa od Kościoła, tylko zwiększają nadzór. Powołamy komisję prokuratorów, zaczniemy kontrolować taką czy inną kwestię, pozbawimy finansowania, czyli oddzielamy Kościół od państwa, ale nie oddzielamy państwa od Kościoła. To jest taki europejski, trzeba powiedzieć, model oparty o tradycje rewolucyjne, gdzie istniał sojusz tronu i ołtarza, został siłowo, krwawo czasem rozdzielony i ta tradycja trwa. Rewolucja francuska, rewolucja październikowa, przemiany w dziewiętnastym dwudziestym wieku w Europie owocowały powstaniem wielu lokalnych modeli rozdziału państwa od Kościoła. Nie braliśmy w tym udziału, jak to zawsze mówię, rozmawiając na ten temat, bo Polski w tym czasie nie było na mapie politycznej Europy, więc korzystaliśmy w jakiś sposób z doświadczeń sąsiadów. Dopiero w dwudziestoleciu międzywojennym ukształtowaliśmy nasz pierwszy model relacji między państwem i Kościołem oparty na idei rozdziału.
To ja zapytam księdza, skąd się w takim razie takie postulaty biorą? Dlaczego?
Z tradycji politycznej tych środowisk.
Mhm.
Nasze środowiska polityczne również wyrastają z pewnej tradycji lewicowej, rewolucyjnej, prawicowej, endeckiej, demokratycznej.
Mhm.
No możemy tutaj wymieniać te źródła i każdy realizuje swoje założenia. Środowiska, nazwijmy je ogólnie lewicowe, mają taką predylekcję do stosowania francuskiego modelu relacji między państwem a Kościołem, czyli eliminowania obecności elementów religijnych w przestrzeni publicznej. Choćby ten spór o rotę ślubowania. Możemy mówić, czy to jest dobre, czy złe, tak jak próbują to przedstawiać publicyści, ale my mówimy, ale jest to zgodne z przepisami. Taki mamy model w Polsce. Przepisy regulujące kwestię ślubowania, akurat w tym przypadku posłów i senatorów, dopuszczają możliwość dołożenia do roty ślubowania zwrotu tak mi dopomóż Bóg, czyli ludzie, którzy to robią, korzystają z przysługujących im w Polsce praw. I jeżeli chcemy to zmienić, to musimy od razu powiedzieć, że chcemy zmienić system prawa obowiązujący w Polsce.
Mamy mało czasu do końca rozmowy, to ja księdza chciałem zapytać jeszcze o to, co wielu ludzi tak bardzo intryguje, to są finanse w Kościele i w dwa tysiące pierwszym roku obronił ksiądz pracę doktorską Opodatkowanie instytucji i osób duchownych Kościoła katolickiego w Polsce w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do dwa tysiące jeden. Habilitację zrobił ksiądz finansowania instytucji wyznaniowych ze środków publicznych w Polsce. To Kościół płaci jakieś podatki w ogóle?
Oczywiście, ale z, Zadawane jest pytanie, dlaczego Kościół nie płaci podatków tak jak na przykład stowarzyszenie czy fundacja.
Mhm.
I najprostsza odpowiedź jest, bo nie jest stowarzyszeniem ani fundacją. Mamy w Polsce również prawnie uregulowany status kościołów i związków wyznaniowych jako specyficznych instytucji, które mają własne przepisy podatkowe. I oczywiście, jeśli chodzi o Kościół jako osobę prawną, płaci podatki tak jak, akurat w tym przypadku, tak jak fundacje czy stowarzyszenia, czyli nie płaci podatków od środków, które przeznacza na własne działania statutowe, tak jak organizacje typu stowarzyszenie i fundacje. A duchowni płacą podatek tak jak wiele innych grup zawodowych, zgodnie z ustawą o ryczałcie tak zwanym, czyli o ryczałtowym opodatkowaniu niektórych przychodów osiąganych przez osoby fizyczne. Ustawa z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, czyli płacimy ryczałt tak jak drobni przedsiębiorcy, jak zakłady rzemieślnicze, jak taksówkarze, jak niewielkie restauracje, jest fryzjerzy, szewcy, te wszystkie wymieniane w tym momencie podmioty.
Czyli płacą księża podatki jednak.
Oczywiście. I tu mówimy o księżach, którzy osiągają swoje dochody z działalności duszpasterskiej. Nie mówię o tym, o tych, którzy pracują na podstawie umowy o pracę czy podobnych umów, tak jak na przykład ja, którzy płacą podatki tak jak każdy inny w tej samej sytuacji. Nie mamy żadnych przywilejów z tytułu tego, że jesteśmy duchownymi.
Bardzo dziękuję księdzu za te szczegółowe wyjaśnienia. Myślę, że nieraz jeszcze się będzie okazja spotkać i o tych sprawach porozmawiać. A naszym gościem był ksiądz doktor Tadeusz Stanisławski, profesor Uniwersytetu Zielonogórskiego, dziekan Wydziału Prawa i Administracji. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.